Cześć wszystkim, witam w grze The Hunter Call of the Wild. Jesteśmy w takim jednym fajnym miejscu na mapie. To jest Silver Ridge i to jest jeziorko mniej więcej na środku, na samej górze. Mam tu dwa namioty i dwie ambony. Na jednej w tej chwili jestem. Celuję do niedźwiedzia, który jest po drugiej stronie przy drugiej ambonie. Dlaczego się nie tepam i nie próbuję z bliska? Ponieważ tak się składa, że o tej porze, to jest w godzinie jedenastej dwadzieścia czasu gry, przychodzą tam niedźwiedzie. Jest jeden, ale nie myślcie, że to się na tym skończy, bo ich tu powinno przyjść nawet osiem. Dlatego nic nie robię i się nie tepam, ponieważ jeśli się tepnę, to je spłoszę. I możliwe, że nie upoluję żadnego. Jeśli będę strzelał stąd, bo już mam na to sposób, to albo zabiję na miejscu, albo one uciekną, ale wrócą. Dlaczego? Dlatego, że to jest prawie maksimum widoku, gdzie one się spawnują. Czyli jeśli ja strzelę i on nawet nie padnie po kilku sekundach, tylko ucieknie, ale będzie miał trochę zdrowia, to on z tym zdrowiem wróci. I dostanie drugi strzał i padnie. Średnio od sześciu do ośmiu niedźwiedzi za jednym razem mi się udaje zebrać. O, widzicie, idzie drugi. Trudny i na niego będziemy się w pierwszej kolejności zasadzać. Bo ten jest bardzo łatwy i szkoda. Jego też weźmiemy. Ale na tym się nie skończy. Chociaż może zaczniemy, zanim reszta przyjdzie. Sprawdzimy, mamy nieodpowiednią broń. Musimy wymienić na odpowiednią. I spróbujemy chociaż te dwa.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale uciekały trzy. Jednego przegapiłem, ale nie szkodzi, bo na tym cały urok polega, że one wrócą. Trzeba troszkę poczekać, może w międzyczasie przyjdą inne, ale to jest pewne. Muszę przyznać, że tą mapę mam całkiem nieźle rozpracowaną, co denerwuje innych graczy i odchodzą. Zresztą możecie zobaczyć, trzynaście tysięcy punktów wcale długo nie gram. I czekamy, bo muszą jakieś przyjść. Jeden prawdopodobnie padł, bo jest presja łowiecka, ale ona jest tak słaba, że nie ma problemu. O, widzicie? Przyszedł następny. Bardzo łatwy. No widzicie, dostaje i gleba. Przeładowujemy. Przeładowujemy i czekamy na następnego. No i widzicie, idzie następny. Poczekamy, aż podejdzie te kilkadziesiąt metrów bliżej. Najlepsze jest to, jeśli zostanie trafiony i ucieknie poza zasięg, że zniknie po prostu. Poza zasięg, gdzie się respawnują. To po prostu wróci i uszkodzenia mu raczej nie zmaleją. Czyli po prostu nieraz było tak, że strzelałem, uciekał, wracał i był dobijany. Tu są też pumy. Też się mityczne zdarzają, ale no ten leży, ten idzie. Bardzo łatwy i robimy teraz i gleba. I znowu przeładowujemy i czekamy na następnego.
Mamy dwa. Prawdopodobnie jeden się jednak wykrwawił trochę poza zasięgiem, więc mamy trzy. Ale bywa, że sześć do ośmiu to tu nie jest wcale taki zły wynik. No widzicie, idzie następny. Bardzo łatwy. Zdarzają się mityczne, ale niestety problem jest z diamentem, ponieważ tu nie ma prawie że żadnej zasady. Dostawałem diamenty za ustrzelenie zwierzęcia o statusie średni, a bywało tak, że ustrzeliłem mitycznego, mityczny padł prawie od razu, a dostawałem złoto. Wysokie złoto, prawie ocierające się o diament, ale jednak złoto. I widzicie, zniknął. Ale przyszedł następny. I tamten też wróci. Jeśli przeżył, to wróci. I my mu załadujemy drugi raz i już umrze w, w zasięgu. Jakbym tak nie strzelał do każdego, który podchodzi, tylko z dziesięć minut zaczekał, to byście tu widzieli nieraz osiem dziesięć niedźwiedzi obok siebie. Prawie że w rządku. Niestety ja tutaj walę do każdego, który... Przy czym te poza zasięgiem spawnu nie uciekają. Bywa często tak, że strzelę, zwierzę padnie, a trzy sekundy później pojawia się kolejny niedźwiedź i jest niespłoszony. Jeśli ja niedźwiedzia nie widzę, to on jakby nie widział innych zwierząt i też się nie płoszy. W tej chwili żadnego nie ma w zasięgu, więc jeśli tego zabiję i nie zauważyłem, że jest jeszcze jeden.
To już mamy raz. Idzie jeszcze jeden. Trudny. O tego by było dobrze zgarnąć szybko. Za trudnego może być wysoka ocena. Ten jest słaby. To już mamy raz, dwa, trzy i prawdopodobnie dwa padły poza zasięgiem. Myślę, że do pięciu już dobijamy. Teraz sobie weźmiemy tego na celownik. I tak od sześciu do ośmiu przychodzi. I tak można powtarzać bez końca, byleby presji łowieckiej nie było. Widzieliście, dostał gdzieś ze dwa razy i uciekł i zniknął. Wyszedł z zasięgu mojego spawnu czy widoczności, nie wiem jak to nazwać. Po prostu o, idzie następny. Po prostu po trzystu pięćdziesięciu gdzieś metrach zwierzęta znikają. Jeśli tam nie padnie, to wróci. A jak wróci i dru-, dostanie drugi raz, to padnie. Jak mówiłem, gdzie następny. Naprawdę może być totalna rzeźnia. Widzicie, przed chwilą tamten uciekł, uciekł spłoszony, a ten ma status spokojny. Bo w momencie, kiedy się odbywała akcja z tamtym niedźwiedziem, ten się jeszcze nie, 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 nie zrespił. Więc jakby to powiedzieć, nie wiedział, że ma być spłoszony, bo jeszcze nie istniał w grze. No a my mu teraz przywalimy. I znowu przeładowanie. I czekamy. Przyjdzie, nie przyjdzie, przyjdzie, nie przyjdzie. Jak nie ten przyjdzie, to przyjdą dwa następne. Niewielki. Jaki? O, mityczny. Pięknie, tylko z nim będzie problem. Z nim będzie problem.
No może nie aż taki duży. Padł. I gleba. I mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu jest jakiś. I siup. No myślę, że więcej już nie przyjdzie. Było chyba z osiem, dziewięć. To nie będziemy czekać, bo grę lubi wywalać. Idziemy po tego mitycznego. Pierwszy, ocena osiemset, nie jest zła. Mityczny i widzicie? osiemset pięćdziesiąt sześć, nie będzie diamentu. A wszystkie warunki widzicie na zielono. Brakło jednego punktu. Drugi niedźwiedź. Także jak widzicie, to nie ma żadnej gwarancji. Niestety, jak widzicie, wszystkie warunki spełnione, a nie pasuje. Nie ma gwarancji, że mając nawet mityczne zwierzę, używając odpowiedniej broni, trafiając w odpowiednie miejsce i możecie spokojnie nie dostać diamentu. Ktoś z nami gra, ciekawe czy się zirytuje i se pójdzie.
I to już jest który? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty. Siódmy. Powiem szczerze, nie wiem, po co strzelałem. I tak go za bardzo nie zamierzałem zbierać. A jeszcze musimy się wrócić, bo to nie wszystko.
Który to już? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ósmy. Jak widzicie, teoretycznie mógłby być dziewiąty. To co? Bardzo łatwy. No i jest łatwy. A, złej broni użyłem, dlatego tak łatwo padł. O. Ja cały czas mam sztucer na niedźwiedzie i na bizony. O i leży. To będzie dziewiąty. I dziesiąty. No proszę. I dziesiąty. Dziesięć niedźwiedzi na jednym polowaniu. Także jak widzicie na mapie Silver Ridge można całkiem nieźle podziałać, dokoksować sobie postać. Ja tutaj jakby ktoś wszedł w Steam na mój profil, to by widział, że nie wiem, czy tam są daty, ale powiem szczerze, że w ciągu ostatniego tygodnia, góra dwóch, to miałem tu aż dwa diamenty. Co prawda nie za niedźwiedzie. No i to chyba wystarczy, bo już dwadzieścia jeden, dwudziesta pierwsza minuta filmu. Tam jest co? Gdzie to jest? Aha, ty. A, po ciebie nie idę, nie chce mi się. Ile mamy punktów? dwadzieścia tysięcy. No wcale długo nie gram, no ale to już jest drugi raz dzisiaj z tym spędem niedźwiedzi. Tepniemy się jeszcze tylko na zakończenie tutaj.
I dlatego właśnie tepnąłem się, polowałem stąd. Tutaj one padały i tutaj mam namiot i ambonę, ale z niej nie korzystam. Korzystam z niej tylko po to, żeby po polowaniu przenieść się stąd, przenieść się tu i żeby długo nie chodzić. Ponieważ gdybym to spróbował zrobić, to spłoszyłbym wszystkie, przestałyby przychodzić. A tak, bywało nawet tak, że kiedy stąd, bo tu byliśmy, tepałem się do tego miejsca, to po popatrzeniu, spojrzeniu z powrotem na miejsce, gdzie byłem, już stał niedźwiedź. Mimo że on nie mógł w dwie sekundy tam przyjść, ale po prostu się zrespił, czy zrespawnował, czy jak to się tam mówi. No w każdym bądź razie widzieliście, jak można sobie fajnie życie ułatwić w tej grze. Jeśli się podobało i sposób się podobał, to łapka w górę. Jak się nie podobało, to łapka w dół. A to co? Łatwy. Łatwy. O, widzicie, zniknął. To jest właśnie granica zasięgu. To paradoksalnie niechcący mi wyszło. Po prostu grając sobie tak ustawiłem ambonę, nie znałem tego triku z niedźwiedziami na tej mapie. Ale to działam, no bo ja to już robię chyba szósty raz. Mam nawet kilka filmów z tego, jakby ktoś nie wierzył, to mogę wrzucić jeszcze jeden, gdzie normalnie niedźwiedzie stoją chyba osiem w rządku i czekają na odstrzał. No nic. Na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam przyjemnej gry i ewentualnie zapraszam do siebie na multi. Trzymajcie się i do usłyszenia.